Dlaczego zabijanie nie było nigdy antyulubieńcem tygodnia? Lubisz zabijanie? Ło, zabijanie? Kocham zabijanie. Jesteś patriotką. Jasne, że jestem. W naszym kraju wszystko jest okej, nie ma nic złego. Uważam, że naprawdę nie mogłabym wymienić ani jednej rzeczy, która mi się w nim nie podoba. Jako prawdziwa patriotka wyjdę w Dzień Niepodległości i rzucę kamieniem z twojego pokoju i odegraj z nią romantyczną scenę.
Weź jakąś rzecz.
Hej, lubisz ciastka? Bo mam tu jedno.
Ulubieniec. Ja już nie chcę udawać. Antyulubieńcem jest kłamstwo. I tak przyznawam się do czegoś. Nie chcę dłużej udawać, nie chcę dłużej kłamać. Zresztą sami mnie nakryliście. W daily vlogu miałam deser i był sos malinowy. Okej, powiem to. Maliny nie są złe, maliny są dobre. Lubię maliny, jem często maliny. Kłamałam, okej? Kłamałam, wiem, że kłamstwo jest złe, kłamałam. To było na potrzeby programu, zmyśliłam tą historię, że malina była złą przyjaciółką truskawki i rozumiecie, no. Naprawdę przepraszam wszystkie maliny na świecie, wszystkie, co do jednej. Nie chciałam was zranić. Maliny są dobre. Że mi wyjdzie, idę do metamorfozy.
I want to knock you on my ninja.
I am your butterfly. I need your protection. Be my samurai. I am your butterfly. I need your protection. Need your protection. I am your butterfly. I need your protection. Be my samurai.
You do everything you can, 'cause never gonna let it get down. Yeah, you said what you need and hide your eyes when you're close to me. Yeah.